Cześć! Rozpoczynam z Wami cykl dotyczący ułamków dziesiętnych, więc śledźcie mój kanał. A dzisiaj od początku zaczynamy, więc budowa ułamków dziesiętnych. Zobaczcie, zapiszemy w ten sposób. Najczęściej to jest maksymalny zapis, który byłby wymagany przez Waszych nauczycieli od matematyki. Jedynka to są po prostu jedności. To jest liczba naturalna, czyli całość. Natomiast wszystko, co jest po przecinku, to już jest odczytywane w formie ułamka. Czyli na przykład, jeżeli czytamy tylko do siódemki, to będzie to jeden i siedem dziesiątych. Ułamki dziesiętne powstały jako wielokrotności liczby dziesięć, czyli dzielenia całości na części dziesiętne, na części setne i na części tysięczne, i na części dziesięciotysięczne i tak dalej, ale do części dziesięciotysięcznych Wam zostawiam. Siódemka to części dziesiętne, piątka to części setne, ósemka to części tysięczne, a piątka to części dziesięciotysięczne. I teraz zobaczcie, dziesiątka ma jedno zero, czyli siódemka jest jednym miejscem po przecinku, więc będziemy to czytać jeden i siedem dziesiątych. sto ma dwa zera, więc będziemy sobie zaznaczać do dwóch miejsc po przecinku, czyli jeden i siedemdziesiąt pięć setnych. tysiąc ma trzy zera, więc będzie jeden przecinek siedemset pięćdziesiąt osiem tysięcznych. I oczywiście dziesięć tysięcy ma cztery zera, w związku z tym całość tutaj będziemy czytać jako jeden i siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych. Jeżeli nasz ułamek dziesiętny ma tutaj zero, nie ma jedności, to będziemy to czytać jako siedemdziesiąt pięć setnych. Natomiast tutaj będziemy czytać jako trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć tysięcznych, dlatego że są trzy miejsca po przecinku, mimo że zero nie jest żadną pełną cyfrą, ale zajmuje miejsce. Zero jest nam potrzebne, żeby móc prawidłowo odczytać wartość tej liczby. I jeszcze jedna uwaga.
Na przykład pięć i dwadzieścia setnych, ale to zero nie jest nam potrzebne. Ja mogę oczywiście wpisywać w nieskończoność zera i ta umiejętność i wiedza nam się bardzo przydadzą, ale tak naprawdę w skrócie to jest pięć i dwie dziesiąte, czyli to jest to samo co pięć i dwadzieścia setnych, dwieście tysięcznych, dwa tysiące dziesięciotysięcznych i tak dalej. I na dziś to tyle. Niedługo kolejna część dotycząca ułamków dziesiętnych. Jeśli podobają Wam się treści, które tutaj publikuję, subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie mój kanał. Życzę Wam dobrego dnia. Cześć!